スマホアのサービス対するビビ割。
ビビワリはお前のお姉さんだ。
違います。
Quiet, please.
すいません。
スマホは。
Porwalibyście się na oglądanie meczu tenisowego, który jest relacjonowany po japońsku? To dopiero wyzwanie. Ale żaden język nie jest straszny, jeśli się go metodycznie, konsekwentnie i sprytnie uczy. Oczywiście słowniki to podstawa, ale co jeszcze możemy znaleźć w ofercie? Fiszki dla każdego, i dla zaawansowanych, i dla dzieci. Ponadto przed rozpoczęciem roku szkolnego przydadzą się tablice z czasami i czasownikami. Możemy je wielokrotnie przeglądać, bo są wykonane z papieru zabezpieczonego folią. Coś jeszcze. Wiecie, dlaczego kraje skandynawskie mają statystycznie najlepszą znajomość języków obcych? Bo tam, w przeciwieństwie do południa Europy, filmów nikt nie dubbinguje. Podobny efekt osiągniemy, czytając w oryginale książki. Że co? Że za trudne? Nic bardziej mylnego. Mamy wiele pozycji do wyboru i różne stopnie zaawansowania. Możemy wybrać lekturę ze stronami po polsku i po angielsku. Możemy taką, która ma dodatkowe ćwiczenia, a związki frazeologiczne i co trudniejsze zwroty są tłumaczone. Taka nauka to prawdziwa przyjemność. W końcu nic tak nie wciąga jak książkowa fabuła. Do czytania, a właściwie do nauki.